Zaczęło się od zbieraniny, od ludzi po amputacjach, którzy chcieli zagrać w piłkę nożną. To była jesień 2011 roku. Prezes, który do dzisiaj zajmuje to stanowisko, Mateusz Widłak, obejrzał film o brazylijskich piłkarzach bez nogi, którzy grali właśnie w Amp Futbol. Zorientował się, że jeszcze czegoś takiego w naszym kraju nie ma. No i najpierw stworzył po prostu piłkarską drużynę, która miała pewnie coś budować. No, dzisiaj wiemy, że buduje i reprezentację, i kilka polskich klubów, i drużynę juniorów, i drużynę do lat 19, i kobiet, więc dzisiaj Amp Futbol jest w zupełnie innym miejscu. Wtedy pewnie stawiano jeden wielki znak zapytania, co się z tego narodzi, więc początki Amp Futbolu właśnie takie były.
Amp Futbol daje mi tak naprawdę pewność siebie, to, że uczę się codziennie czegoś nowego, bo tak naprawdę na co dzień nie chodzę o kulach, ani nie biegam, tylko chodzę o protezie. <laughs> Więc to była nowa umiejętność, której musiałam się nauczyć, ale też poprawia moją sprawność fizyczną i rozwija moją cierpliwość, wytrwałość i działa na mnie pozytywnie po prostu, całościowo.
Jeśli chodzi o liczbę zawodników, to ona się stale powiększa. Dzisiaj mówimy mniej więcej o około 30 juniorach, zawodników do lat 19 około 10, 15, kobiet 20. W reprezentacji to jest już taka elita seniorskiej piłki do 25 zawodników, natomiast ta seniorska piłka jest również bardzo mocno związana z klubami, które się cały czas rozwijają. Na chwilę obecną mamy 7 klubów w Polsce. Przy wielkich klubach, takich jak Wisła Kraków, Legia Warszawa, Podbeskidzie Bielsko-Biała czy Warta Poznań. I tych zawodników w Polsce jest ponad setka, którzy jakby aktywnie rywalizują o Mistrzostwo Polski. Jeśli chodzi o takich działaczy, mówiąc może nieładnie, natomiast na pewno osób bardzo mocno zaangażowanych w rozwój naszej dyscypliny, też jest niewiele. Myślę, że na palcach jednej, dwóch rąk moglibyśmy policzyć te osoby, które właśnie tym swoim zaangażowaniem, oddaniem i ciężką pracą powodują, że ta dyscyplina stale się rozwija, jest coraz bardziej popularna i przełamuje też myślenie wielu ludzi na temat sportu osób niepełnosprawnych, podejścia do tych ludzi i też myślę, że te osoby dzięki swojej pracy pokazują, że sport osób niepełnosprawnych też Da się lubić, da się oglądać, może być widowiskowy i profesjonalny i niczemu nie ustępuje sportowi osób pełnosprawnych.
Myślę, że Amp Futbol jako jedna z dyscyplin sportu może zmieniać wizerunek osób niepełnosprawnych, ponieważ pokazuje, że nieważne, czy masz rękę, czy masz nogę lub ich nie masz, albo nie widzisz, możesz grać w piłkę i tak naprawdę Amp Futbol pokazuje, że możesz robić wszystko, tak? Nieważne, czy jest to piłka, nieważne, czy jest to jakiś zawód, który wykonujesz, po prostu daje nowe możliwości i sprawia, że jesteś nie do zatrzymania.
Każdy coś w amfutbolu może dla siebie wynieść i czy to są właśnie elementy sportowe, czy elementy związane z motywacją do życia. To jest taki sport, to jest taka dyscyplina, która naprawdę może się podobać szerokiej grupie osób. Też patrzymy bardzo szeroko. Rekrutacja, promocja tego, co się u nas dzieje. Mamy nadzieję, że rozpoczniemy rozgrywki ligowe z rekordową ilością 8 drużyn. Mamy nadzieję, że zawodników, nie tylko seniorów, pojawi się więcej, ale również jeśli chodzi o juniorów, dzieciaki, bo na tym nam też na pewno bardzo zależy. Więc to są chyba takie największe cele, które sobie stawiamy przed przyszłym rokiem.